Szybkozłącze O Q siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć. Tutaj zapraszam bliżej. Patryk, przechyl. Teraz możemy zobaczyć, na czym polega działanie pełnohydraulicznego szybkozłącza. Otwieramy. Tutaj mamy szereg gniazd zaworowych, dzięki którym każde z urządzeń, które tu widzimy na tym placu, jesteśmy w stanie sobie parę sekund podpiąć do maszyny. Operator nie musi wychodzić z koparki, żeby to wszystko funkcjonowało. Dodatkowo yy, szybkozłącze ma haki bezpieczeństwa, to są te czerwone tutaj poniżej. E, Patryk, podepniesz nam jakiekolwiek urządzenie, żeby zobaczyć, na czym to tak naprawdę polega. Chodzi o bezpieczeństwo w tym momencie, bo było dużo przypadków, gdzie e, osprzęt zapinany do szybkozłącza potrafił się wypinać. Dzięki temu, że mamy te haki, e, jest bezpiecznie i dany osprzęt nam nie, spa-, nie, nie spadnie z, z szybkozłącza. I tu właśnie dokładnie to. Po kolei y, mamy na naszym placu bardzo dużą ilość y, osprzętu. Y, mamy koparkę w tej chwili gąsienicową y, o wadze w granicach dwudziestu siedmiu ton. Tak jak mówiłem, tutaj jest szybkozłącze O Q siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć. E, na obok stoisku mamy koparkę y, kołową o wadze w granicach dwudziestu ton. Ona jest wyposażona w takie samo szybkozłącze, tylko model mniejszy, O Q sześćdziesiąt pięć. E, osprzęty, wiadomo, są do, dobrane wagowo pod każdy osprzęt. To, co my generalnie też bardzo mocno propagujemy, czyli praca, którą wykonujemy dzięki tym wszystkim osprzętom w branży wodkan, czyli wszystkie sieci, które budujemy pod ziemią. Największym problemem przy tego typu pracach jest wykorzystanie gruntu rodzimego lub jego też niewykorzystania. My stosujemy tak zwane uzdatnianie gruntu. Te wszystkie urządzenia, które mamy, pozwalają nam na to, że jesteśmy w stanie sobie wykorzystać grunt rodzimy. W pierwszej kolejności tutaj kolega pokazuje dozownik. Jest to urządzenie, którym dozujemy odpowiednią ilość spoiwa, żeby wykonać stabilizację gruntu. Kolejnym elementem są grabie wstępnego mieszania. Tymi grabiami wstępnie rozprowadzamy środek wiążący w gruncie rodzimym, tak żeby on mógł dojść w dolne partie materiału. Kolejnym urządzeniem będzie recykler. Recykler łyżka, w tym momencie B sto osiemdziesiąt producenta M T S.
Wyposażona w wały do robienia stabilizacji. I tą łyżką, tak już, jeżeli mamy zaaplikowane spoiwo, to tą łyżką robimy już mieszanie zasadnicze, tak żeby później ten grunt można było już wykorzystać w wykopie. Łyżka wyposażona w trzy wały, model sto osiemdziesiąt, pojemność jeden przecinek siedem metra sześciennego. Każda z naszych łyżek ma standardowo centralne smarowanie, także operator nie musi pamiętać o tym, że musi tą łyżkę smarować. Wały mogą się kręcić w prawo i w lewo. Czasami jest tak, że wpadnie, nie wiem, jakiś kamień czy cokolwiek, co może przyblokować te wały, ale to w momencie odkręcamy sobie w drugą stronę i e, pozbywamy się tego problemu. Kolejnym urządzeniem mamy chwytak do wkładania rur. E, tutaj mamy Shopfixa. E, on, ten chwytak jest wyposaż-, można wyposażyć w różne ramiona robocze, e, w zależności od tego, jakie najczęściej używamy średnice rur na budowie, takie zakładamy sobie elementy robocze. Tutaj mamy akurat małą rurę, ale tam z boku stoi stojak, na którym są różne, em, różne te ramiona do różnych średnic. Po włożeniu rury, wiadomo, na takiej budowie trzeba zrobić zasypkę. Do tego wykorzystujemy sobie łyżkę skarpową, bądź też łyżkę z, z zamontowaną głowicą. Ale jeszcze wcześniej możemy z-, y, założyć tak zwany dopychacz rur. Jest to urządzenie, dzięki któremu możemy bezpiecznie i prawidłowo osadzić rurę w poprzedniej rurze. Tutaj mamy wersję hydrauliczną. Operator <clears throat> przykładając tylko, e, ustawiając odpowiednie parametry na niej, bo każda rura musi być wepchnięta z odpowiednią, e, z odpowiednim ustawieniem, e, ciśnienia. E, takie ciśnienie jest na, e, na etykiecie, e, rury danego producenta. W tym momencie podpinamy sobie łyżkę skarpową, którą będziemy robili zasypkę. I tak jak widać, tutaj w ciągu dnia operator wykonuje bardzo dużo operacji, a dzięki temu, że ma zamontowane to szybkozłącze pełnohydrauliczne, on w ogóle nie musi wychodzić z kabiny. Wszystko robi w pełni automatycznie i każdy osprzęt, który ma napęd hydrauliczny, e, nie potrzeba już tradycyjnie wy-, podpinać węży ręcznie, wszystko, e, jest, e, przepinane dzięki temu właśnie, że mamy to takie rozwiązanie z tym szybkozłączem pełnohydraulicznym. Kolejne, e, urządzenie mamy dostępnego zagęszczenia, czyli zagęszczarka typu stoczek. E, tą zagęszczarką robimy wstępne zagęszczenie po bokach rur. E, możemy robić to statycznie bądź też dynamicznie. Na początek w pierwszych warstwach można to zrobić, e, statycznie. Wszystko zależy też od tego, jaką średnicę rury kładziemy. Ta zagęszczarka wyposażona jest w jeden tryb pracy, bo tutaj nie ma, e, potrzeby, żeby było, Kilka trybów, o których będę mówił przy kolejnej, przy kolejnej zagęszczarce. W wąskich miejscach dookoła studni każda z zagęszczarek ma swój rotor, czyli możemy nią manewrować i kręcić sobie dookoła. Nie ma potrzeby, żeby przejeżdżać, przestawiać koparkę. W tym momencie bierzemy, dosyp, operator dosypie trochę więcej materiału, tak żeby można było wykorzystać jeszcze większą z naszych zagęszczarek. Patryk, dosyp i z boku możesz tam od razu zapinać zagęszczarkę. To, co tu pokazujemy, my na co dzień cały czas robimy na naszych budowach. Wszystkie koparki, jakie mamy w firmie, są wyposażone w ten sam typ szybkozłącza w tej klasie koparek, czyli O P siedemdziesiąt pięćdziesiąt pięć. W tej chwili podpinamy zagęszczarkę V osiem w wersji Dual. Co to jest za wersja? To jest wersja zagęszczarki, która ma możliwość wymiany osprzętu roboczego, czyli ta dolna płyta robocza. W tej chwili jest założona standardowa, gładka płyta e, szerokości osiemdziesiąt centymetrów, długość metr czterdzieści pięć. Możemy tu zapinać szerokie płyty, nawet do dwóch metrów szerokości. Możemy tu zapinać płyty okołkowane, koło do, dociskowe. Są też przystawki typu zacisk do grodzic i kilka innych różnych, podwójna stopa, pojedyncza stopa. Ta zagęszczarka jest wyposażona, wiadomo, w głowicę, ale ma też trzy tryby pracy, o których mówiłem. W tej chwili mamy tryb X jeden. Zagęszczarka pracuje w tym momencie na sto procent swoich możliwości, sto procent siły. Pracuje na trzydziestu ośmiu hercach. Drugi tryb mamy X dwa. Zagęszczarka pracuje szybciej, ale pracuje już na sześćdziesięciu procentach swojej mocy. I mamy tryb X trzy. Tutaj już mamy sto procent siły i pracujemy na sześćdziesięciu hercach. Ta zagęszczarka bez płyty adapterowej waży tysiąc dwieście dwadzieścia kilogramów. Plus płyta montażowa to już nam się robi, to już nam się robi w, tej, w tym momencie około półtorej tony na, na ramieniu koparki. I do tego dochodzi jeszcze nam docisk ramienia koparki. Teraz zobaczcie, ta koparka waży dwadzieścia siedem ton, a zagęszczarka spokojnie może pod takim obciążeniem e, pracować. I to tak naprawdę cała ta metoda polega na tym, żeby nie, wy-, nie wykorzystać właśnie, żeby wykorzystać grunt rodzimy, żeby się go nie pozbywać z budowy, a wykorzystać go z powodzeniem na, na budowie. Kolejne z naszych urządzeń to jest bliźniacze rozwiązanie recyklera, tylko że tu mamy zastosowany inny rodzaj wału. Wiadomo, na każdej budowie jest bardzo dużo ziemi zanieczyszczonej kamieniami, korzeniami, jakimiś gałęziami, drobnym gruzem. E, mając taką łyżkę z takimi wałami, jesteśmy w stanie sobie szybko taki grunt, taką ziemię, humus odzyskać i oczywiście wykorzystać go do prac wykończeniowych pod trawniki. Urządzeń, jakie można podpiąć do, do koparki, która jest wyposażona w takie szybkozłącze, jest bardzo dużo. A tutaj mamy jeszcze przykładowo chwytak egli. E, taki chwytak też jest bardzo, bardzo przydatny na budowach, e, przy rozładunkach, przy segregacji, przy jakichś małych wyburzeniach. E, trzeba coś posegregować, jakieś zanieczyszczenia. Śmiało takim e, chwytakiem możemy, możemy to zrobić. Cały czas mówię tylko o tej koparce gąsienicowej, ale spójrzmy teraz z boku, mamy też koparkę kołową. Ta koparka kołowa ma generalnie cały ten sam osprzęt. E, dodatkowo też ma e, zamontowaną e, głowicę uchylno-obrotową All Quick, w pełni hydrauliczną z dolnym przepływem, czyli tutaj pod tą głowicą możemy jeszcze dodatkowo zamontować jakieś urządzenia, które mają napęd hydrauliczny. W tej chwili mamy zwykłą łyżkę. E, Tomek, jakbyś mógł zapiąć tam przykładowo widły. E, widły to wiadomo, każdy używa wideł e, do przeładunków, do załadunków. Tutaj mamy akurat widły, które mają hydraulicznie, regu-, hydrauliczną regulację rozstawu elementów roboczych. Jest to bardzo duże ułatwienie dla operatora. Wszystkie te nasze urządzenia, które, które tutaj widzimy na budowie, e, są załadowane na cztery zestawy. Dzięki temu, że mamy takie widły, operator nie wychodząc z kabiny jest w stanie sobie załadować e, każde z tych urządzeń. Każde urządzenie ma odpowiedni uchwyt pod e, widły paletowe, czy to będzie recykler, dozownik, zagęszczarka. Każde, każde urządzenie jesteśmy sobie w stanie takimi widłami szybko, bezpiecznie załadować na, na nisko podwozia. E, tutaj operator też wiadomo, jest to rozwiązanie, y, przy tej głowicy jest rozwiązanie tego typu, że jest to w wersji sandwich, czyli jeżeli operator wykonuje tylko, załóżmy, jakieś prace związane z kopaniem i tak naprawdę nie potrzebuje w tym momencie tej głowicy, jest w stanie w kilka sekund sobie tą głowicę odpiąć, odłożyć z boku i zapiąć bezpośrednio łyżkę skarpową, czy też zwykłą łyżkę do kopania. Wszystko, całe sterowanie odbywa się z kabiny operatora, nie potrzebuje tutaj wychodzić i przepinać jakichkolwiek, jakichkolwiek przewodów hydraulicznych. Może szybko i bezpiecznie zapiąć sobie nawet, wiadomo, zwykłą łyżkę, czy to będzie recykler, czy to będzie dozownik, każde urządzenie Szybko i bezpiecznie można przepiąć. Przy koparce mamy jeszcze, dzisiaj już powoli zaczyna to być standardem i bardzo jest to pożądane na budowach, czyli przyczepka. Jak ktoś pracował, to wie, że to jest bardzo przydatne i pomocne, pomocny sprzęt na, na budowie. Przywiezienie nawet kilku osprzętów, czy dowiezienie sobie troszeczkę piasku, e, taka przyczepka na, na budowie jest bardzo wskazana. I to tak naprawdę wszystko. Jeżeli ktoś ma pytanie, jest zainteresowany wszystkim, to, e, to jak najbardziej e, to zapraszam tutaj na nasze stoisko. Jesteśmy oczywiście przez e, dwa dni. Jesteśmy do Państwa dyspozycji. E, zapraszamy na nasze stoisko. Służymy pomocą, radą i dopasowaniem odpowiedniego sprzętu do danej koparki.